Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak Bóg przemawia do nas za pośrednictwem najbardziej nieoczekiwanych posłańców? Czasami boski głos rozbrzmiewa w słowach tych, których najmniej się spodziewamy. A dziś zagłębimy się w historię, która na pewno poruszy twoje serce. Bóg wybrał dziecko, aby przekazać pilne przesłanie. Dziewięcioletni polski chłopiec o imieniu Jakub stał się nosicielem niezwykłej wizji dotyczącej przyszłości Izraela i Polski, odsłaniając to, co ma nadejść. Jeśli wierzysz, że świat przechodzi obecnie krytyczny moment, zostań z nami do końca, bo to, co usłyszysz, może zmienić twój sposób postrzegania wszystkiego, co cię otacza. Bóg zawsze przemawiał przez dzieci, bo ich serca są czyste, ich dusze niewinne, a świat widzą w sposób, w jaki my dorośli często nie potrafimy. Przypomina nam o tym Pismo Święte. W ostatecznych dniach wasi synowie i córki będą prorokować. Wasi młodzi ludzie będą mieć widzenia, a wasi starcy będą śnić sny. Żyjemy w czasach, gdy to proroctwo spełnia się na naszych oczach. Tylko przypomnienie. Zostaw swoje komentarze i zasubskrybuj kanał. Znaki są wszędzie, a powrót Jezusa jest coraz bliższy każdego dnia. Zło rozprzestrzenia się w przerażającym tempie, a Bóg ponownie przemawia do swojego Kościoła. Tym razem jego przesłanie przyszło poprzez niezwykłą wizję Jakuba, który zobaczył katastrofalne wydarzenia obejmujące zarówno Izrael, jak i naszą ukochaną Polskę. 11 sierpnia podczas mszy świętej Jakub doświadczył duchowego przeżycia, które na zawsze zmieniło jego życie. Gdy uczestniczył we mszy ze swoją rodziną, wydarzyło się coś nadprzyrodzonego. Jakub opowiada, że otaczający go świat zmienił się całkowicie. Nagle nie był już w kościele, ale przed majestatycznym tronem. Obok tronu stał mężczyzna w złotej koronie, ubrany w białe szaty, które jaśniały mocniej niż słońce. Jakub wiedział, że stoi przed Jezusem. To, co wydarzyło się potem, było jeszcze bardziej imponujące. Jezus zszedł ze swojego tronu i, zatrzymując się na trzecim stopniu ogromnych schodów, otworzył ramiona, jakby chciał przygarnąć Jakuba. Chłopiec opisał, że w tamtej chwili poczuł miłość i pokój nie do opisania. Ale wizja Jakuba nie ograniczała się tylko do tego spotkania z Jezusem. Zobaczył miasta niszczone, ludzi uciekających w panice, budynki walące się, jakby świat stał na krawędzi upadku. Jezus pokazał mu wtedy rzekę Eufrat, która była całkowicie wyschnięta. Mężczyźni maszerowali w kierunku bitwy, a Jakub zrozumiał, że to konflikt o niewyobrażalnych rozmiarach. Cierpiałby nie tylko Izrael, ale również Polska zostałaby dotknięta przez siły zła, które próbowałyby zgasić wiarę narodu. Zamknięte kościoły, ludzie zrozpaczeni, bo nie mogą się modlić. Jednak modlitwy wiernych, jak jasne światła, wznosiły się do nieba i były dostrzegane przez Jezusa, chroniąc tych, którzy trwali w wierze. W trakcie wizji Jezus ujawnił, że Polska ma specjalną misję w tej duchowej bitwie.
Wróg pragnie zniszczyć ten bastion wiary, ale modlitwy są jak tarcza chroniąca naród. Wizja Jakuba kontynuowała się obrazami pełnymi zniszczeń. Ciemne morza, tsunami niszczące miasta, góry trzęsące się, a miasta równane z ziemią. Jednak kościoły, które pozostały otwarte, a ludzie modlili się w nich, były oszczędzone. Jezus wyraźnie zaznaczył, że Polska będzie przykładem wiary dla świata, ale wszyscy muszą modlić się intensywnie, bo czas się kończy. Jakub wyraźnie zobaczył, że mimo wszystko ci, którzy pozostaną silni w wierze, będą chronieni. Ich modlitwy tworzyły tarczę światła, której zło nie mogło przeniknąć. Po powrocie do kościoła Jakub poczuł, że otrzymał bezpośrednie ostrzeżenie od Boga. Polska ma kluczową rolę w nadchodzących czasach. Nadchodząca bitwa nie jest tylko fizyczna, ale duchowa. Wiara Polski będzie latarnią pośród nadciągających ciemności. Przesłanie jest jasne, musimy być gotowi. W obliczu tej poruszającej wizji to, co Jakub zobaczył, odkrywa jeszcze głębszą prawdę. Bóg nie jest daleko. Przemawia do nas poprzez znaki, wizje i stale przypomina, że choć zło może próbować zapanować, to sprawiedliwi ci, którzy trwają w wierze, będą chronieni. To, co wydarzyło się podczas tej mszy, nie było zwykłym przypadkiem ani dziecięcą wyobraźnią. Było to wyraźne i pilne przesłanie, że czas się kończy. Chłopiec Jakub ze swoim czystym sercem i szczerą więzią z Bogiem został wybrany do przekazania wizji, której nie możemy zignorować. Upadające miasta, wyschnięty Eufrat, nadchodzący atak na Izrael i cierpienie Polski to tylko części większego scenariusza. Bitwy między dobrem a złem, między światłem a ciemnością, która już trwa. Kiedy Jezus pojawił się przed Jakubem, schodząc po schodach tego niebiańskiego tronu, nie przyszedł tylko, aby pokazać zniszczenie. Przyszedł, aby pokazać, że mimo wszystkich nadchodzących wyzwań i tragedii, jest nadzieja dla tych, którzy pozostaną wierni w modlitwie i wierze. Polska, jak świadczył Jakub, ma szczególną rolę w tej duchowej wojnie. Zło pragnie zgasić światło wiary w tym narodzie, ale jednocześnie Bóg widzi modlitwy swojego ludu jako potężne promienie światła wznoszące się ku niebu. Jezus ostrzega nas, że ta walka nie będzie łatwa, ale obiecuje być z nami do końca. Ważne jest, aby pamiętać, że kościoły, które pozostaną otwarte, gdzie będzie nadal wyznawana prawdziwa wiara, będą latarniami światła wśród ciemności. Te kościoły nie tylko przetrwają zło, ale będą miejscami schronienia i ochrony dla wiernych. Jakub wyraźnie zobaczył, że wróg będzie próbował na wszelkie sposoby zaatakować duchowość narodu polskiego, ale modlitwy, zwłaszcza te skierowane do Matki Bożej i Jezusa, będą jak niewidzialne tarcze, odpierające złe siły.
Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musimy zjednoczyć się w modlitwie. Musimy wzmocnić naszą wiarę i pomóc tym, którzy są obok nas, zrobić to samo. Wizja Jakuba nie jest tylko ostrzeżeniem, ale wezwaniem do działania. Bóg dał nam czas, abyśmy się przygotowali, lecz ten czas szybko się kończy. Pytanie, które musimy sobie zadać, brzmi, czy jesteśmy gotowi? Czy żyjemy zgodnie z wolą Boga, czy pozwalamy, by rozproszenia i pokusy tego świata oddalały nas od naszej prawdziwej misji? Na końcu wizji Jezus jasno daje do zrozumienia, że Jego powrót jest bliższy niż kiedykolwiek. Ale do tego czasu zaprasza nas, byśmy podążali drogą modlitwy, zaufania i przygotowania duchowego. To, co Jakub zobaczył, upadek miast, wysychanie Eufratu, konflikt w Izraelu i opór Polski, to nie tylko wydarzenia przyszłe, ale znaki, że walka duchowa się nasila. Nie możemy ignorować tych znaków, nie możemy pozwolić, by strach lub zwątpienie nas sparaliżowały. Zamiast tego powinniśmy mocniej trzymać się naszej wiary i ufać, że tak jak Jezus chronił Jakuba w jego wizji, tak samo ochroni wszystkich, którzy mu ufają. Dlatego, bracia i siostry, to jest czas, aby wzmacniać się duchowo. To czas, by stawiać Boga na pierwszym miejscu w naszym życiu i przygotować się na nadchodzące wyzwania. Niech będziemy jak polskie kościoły, które Jakub widział, pełne światła i chronione modlitwą. Niech nasze modlitwy wznoszą się ku niebu jak jasne światła i dotykają serca Boga. Niech będziemy przykładem wiary dla świata i przez nasze zaufanie do Boga pomagajmy przyprowadzać więcej dusz na drogę zbawienia. Jezus powraca i wzywa nas, byśmy byli gotowi. Odpowiedzmy na to wezwanie z niezachwianą wiarą, nieustanną modlitwą i sercem pełnym nadziei. Czas się kończy, ale ci, którzy trwają w wierze, zostaną nagrodzeni Bożą ochroną i miłością. Nie ma nic potężniejszego niż modlitwa, a to właśnie przez nią znajdziemy siłę, by oprzeć się złu i przygotować się na chwalebne przyjście Chrystusa. W miarę jak wizja Jakuba się pogłębiała, uczucie pilności wypełniało otoczenie. Zobaczył świat w stanie rozpaczy, z intensyfikującymi się katastrofami naturalnymi i wojnami pojawiającymi się w niespodziewanych miejscach. Ale pośród tego chaosu było coś, co świeciło jaśniej niż jakakolwiek ciemność. Niezłomna wiara tych, którzy pozostali wierni Bogu. Jezus pokazał Jakubowi, że mimo trudnych czasów ci, którzy opierają swoje życie na modlitwie, będą pod Jego boską ochroną. Rodziny, które gromadzą się wokół wiary, modlą się razem i utrzymują swoje serca skupione na woli Boga, będą jak latarnie światła pośród ciemności. Jednak Jezus również był jasny w swoich ostrzeżeniach. Nie ma już czasu do stracenia. Nawrócenie musi nastąpić teraz. Ci, którzy są daleko od Boga, którzy dali się uwieść przyjemnościom i rozproszeniom świata, muszą szybko powrócić na drogę zbawienia. Jakub zobaczył w swojej wizji, że wielu będzie kuszonych, aby się poddać, aby stracić wiarę.
Nadzieja wobec trudności, które nadchodzą. Jednak to właśnie w tym momencie Jezus objawił potężny sekret. To w chwilach największej ciemności światło wiary świeci najmocniej. Przypomniał, że choć siły zła próbują zniszczyć duchowość i więź z Bogiem, modlitwy sprawiedliwych są silniejsze niż jakakolwiek broń czy strategia wroga. Duchowa ochrona Polski i wszystkich, którzy oddają się szczerej modlitwie, nie przyjdzie jedynie przez słowa, ale przez konkretne akty wiary. Jakub widział, że Eucharystia, sakramenty i oddanie Maryi Dziewicy będą kluczowe dla przetrwania duchowego. Kościoły, które utrzymają płomień wiary, staną się prawdziwymi twierdzami, do których zło nie będzie mogło wkroczyć. Jednak Jezus również ostrzegł, że będą fałszywe kościoły. Miejsca, które uległy zepsuciu przez światowe ideologie i które nie wytrzymają ataku wroga. Tylko ci, którzy głęboko zakorzenili się w Bożej prawdzie, będą bezpieczni. Na końcu wizji Jakub został przeniesiony do sceny pełnej pokoju i nadziei. Zobaczył niebiańską armię schodzącą z niebios, prowadzoną przez Archanioła Michała. Ta armia składała się nie tylko z aniołów, ale także ze wszystkich tych, którzy w trakcie swojego ziemskiego życia zachowali niezachwianą wiarę w Boga. Jezus pokazał Jakubowi, że ci duchowi wojownicy będą odpowiedzialni za poprowadzenie ostatecznej bitwy przeciwko siłom zła. Jednak zwycięstwo nie zostanie zdobyte mieczami ani bronią, lecz siłą modlitwy i Bożej miłości. Ci, którzy pozostaną wierni do końca, będą częścią tej zwycięskiej armii. Ta wizja nadziei była potężnym przypomnieniem, że nawet w obliczu największych prób istnieje światło na końcu tunelu. Jakub zrozumiał, że jego rola nie polegała jedynie na byciu obserwatorem tej wizji, ale na byciu posłańcem dla świata. Otrzymał zadanie podzielenia się tym objawieniem z wszystkimi, którzy byli gotowi słuchać. Jezus nie chce, by ktokolwiek się zgubił, dlatego ta wiadomość jest tak pilna. Niezależnie od tego, gdzie jesteś na swojej duchowej ścieżce, wciąż jest czas, aby powrócić do Boga, wzmocnić swoją wiarę i przygotować się na to, co ma nadejść. Wizja Jakuba uczy nas, że modlitwa jest najpotężniejszą bronią, jaką posiadamy. To ona łączy nas bezpośrednio z sercem Boga i daje nam siłę, by oprzeć się pokusom i wyzwaniom. Jezus jasno dał do zrozumienia, że czas miłosierdzia dobiega końca i wkrótce rozpocznie się czas Bożej sprawiedliwości. Ale do tego czasu daje nam szansę, by się przygotować, chronić duchowo nasze rodziny i pomóc innym znaleźć drogę do zbawienia. Nie możemy już dłużej zwlekać. Czas działać jest teraz. Jeśli czujesz w swoim sercu, że ta wiadomość jest skierowana do ciebie, nie ignoruj jej. To Boże wezwanie, by się przygotować, by zwrócić się do Boga całym swoim sercem i duszą. Zacznij od wzmocnienia swojego życia modlitewnego. Uczestnicz w sakramentach, szukaj pojednania z Bogiem i zaufaj Jego ochronie. Nasza Pani. Ona jako nasza Matka Niebieska wstawia się za nami i pragnie prowadzić nas drogą zbawienia.
Nie odkładaj na jutro tego, co możesz zrobić dzisiaj. Czas duchowego przygotowania jest teraz. Niech wizja Jakuba będzie dla nas wszystkich przypomnieniem. Jesteśmy w duchowej walce, a zwycięstwo jest pewne dla tych, którzy trwają po stronie Boga. Nieważne jak mroczne mogą wydawać się czasy, światło Chrystusa zawsze zwycięży. Pamiętaj, Bóg jest z nami i nic nie może nas oddzielić od Jego miłości i ochrony. Bądźmy mocni w wierze, czujni w modlitwie i ufni w obietnicę, że Jezus powróci, aby nas uratować i zabrać do Królestwa Niebieskiego. Teraz chciałbym usłyszeć Twoją opinię. Co myślisz o tej objawiającej wizji? Zostaw swój komentarz poniżej i podziel się swoimi refleksjami. Nie zapomnij również zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej filmów o boskich przesłaniach i objawieniach, które mogą odmienić Twoje życie. Razem możemy nadal wzrastać duchowo i przygotowywać się na nadchodzące czasy. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę.